No, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie. Po raz <laughs> chyba już, nie wiem, szósty, siódmy w Stardew Valley, ale Expanded. Moi drodzy, słuchajcie, ja wiem, że ja wiele razy powtarzałem, że ja się już do Stardew Valley nie zabiorę, nie ogarnę kolejnego sezonu, ale w ostatnim czasie, nie wiem, zatęskniłem znowu za tą grą. Nigdy nie grałem w Expanded, a wiem o tym doskonale, że duża ilość z was chciała zobaczyć u mnie Expanded, więc jakby stwierdziłem w sumie, dobra, wiem, że od deski do deski nie ma i nie wiem, kiedy wróci, czy w ogóle wróci, bo to jest u mnie Minecraft i niestety ja tak mam, ale wiem raczej na pewno, że Stardew Valley postaramy się jak najbardziej, tylko będziemy w stanie tutaj wszystko ogarnąć. Nie wiem też, czy nie będzie takiej sytuacji, jak nie wiem, w którymś może sezonie, że w pewnym momencie powiem sobie, dobra, basta, zrobiliśmy już wszystko, nie będziemy dalej kombinować. Nie wiem, zobaczymy, ale no generalnie witam was, tak? Więc słuchajcie, ja myślę, że tutaj nie będziemy... O! Nectarine Sapling? To jest coś nowego, to jest nowe drzewo. 28 dni. I kiedy to możemy? A, summer? To tak trochę średnio, bo ja tak za bardzo nektarynki to nie potrzebuję. <laughs> Ale słuchajcie, małe zasady co do serii. Czas w budynkach jako jedyny będzie blokowany. Wyrzuciłem z minigry oczywiście od łowienia ryb, bo dla mnie to jest absolutnie zbędne po tak dłuższym okresie. Mapa jest expanded i mapa jest wybrana chyba The New Frontier, jeśli się nie mylę. Coś w tym stylu. Więc słuchajcie, myślę, że zaczynamy, także ja wam też tutaj oczywiście przypominam oczywiście o łapkach, komentarzach, subskrypcjach. Wpadajcie na socialki, linki standardowo macie oczywiście w opisie do filmu. Jak i też dziękuję standardowo wszystkim wspierającym. Gruszkę mamy. Sprzedaję ją od razu, nie będziemy się tutaj za bardzo jakoś wysilać. Więc słuchajcie, no co ja możemy zrobić? No pierwszy dzień, to co zawsze, czyli zaczniemy. Ja nie wiem i się trochę obawiam tego, jak to będzie w ogóle wyglądać, ile tutaj będzie rzeczy do ogarnięcia, ile tu będzie rzeczy do zrobienia, więc wiem, że są wśród was osoby, które na pewno się na tym bardzo dobrze znają. Byłbym wdzięczny o informację, ewentualną pomoc, bo ja absolutnie się na tym modzie nie znam. W ogóle miałem tak duży problem, żeby go nawet <laughs> zainstalować, że sobie nawet z tego sprawy nie zdajecie. Ale wszystko będzie w opisie, więc jakby chyba będzie git. Chyba że też jakieś mody opcjonalne do wgrania, to też byłbym wdzięczny za jakąś informację. 50 drewna? To aż 50 drewna kosztowało? O kurde. No dobra. Jak już każą ścinać, to ścinamy. Dobra, ale wiecie co? Tą gruszeczkę to ja sobie tu zostawię. O, tu jakiś w ogóle wagonik jeszcze? Co tu jest w ogóle?
Okej, no dobra. Będzie na pewno bardzo dużo rzeczy, które tutaj... SVE, Fir Tree. To też jest jakieś nowe drzewo chyba. Czy to mi da jakieś inne drewno? Znaczy raczej na pewno. Chociaż nie, zwykłe mi daje. Okej, ale dobra. <clears throat> Pójdziemy, słuchajcie, jeszcze dzisiaj na takie zwiady do miasta i ewentualnie okolice. Ja zobaczę, czy tutaj coś więcej się zmieniło. Natomiast gdzieś mi tamten Expanded też ostatnio właśnie na TikToku mi po prostu nagle z dupy mi się, słuchajcie, <laughs> pokazał na TikToku. I jakby stwierdziłem, dobra, to jest znak. To jest znak, żeby tutaj dla was ogarnąć i myślę, że będziemy się fajnie bawić. Właściwie to wiecie co, tą nektarynkę to by można było gdzieś posadzić, bo to jest 28 dni, ale pora roku ma chyba 30, więc myślę, że ewentualnie będę musiał gdzieś... Chociaż właściwie wiecie co? Moglibyśmy... O nie, nie posadzimy jej tutaj. Dobra, to ja na razie się chyba z tym wstrzymam. Jeszcze tak się zastanawiam, czy to też jest... A, czyli widzicie, tutaj jest w ogóle taka ścieżka już wydeptana. O, tu jest aprikot, widzę. To ja sobie po to pójdę, bo to jest dodatkowy pieniądz, moi drodzy, dodatkowy pieniądz, ale oczywiście jest tak zategowany, że ja się tutaj nie dostanę. Co my tu jeszcze mamy? Plus jest taki, że oczywiście używając motyki my nie tracimy żadnej energii, więc jakby jest jak jest. Dobra, czyli tutaj widzę, że będziemy mieli... Okej, czyli tutaj w tym miejscu mamy szklarnię oczywiście. Tutaj widzę, że też jest jakby przejście na drugą stronę. Tu znowu jakaś taka lepsza trawa widzę. Dobra, czyli wiecie co? Wychodzi na to, i tak mi się przynajmniej wydaje, że ta farma, którą wybrałem, ona ma niezbyt dużo miejsca na pola uprawne. Bo zobaczcie, tutaj jedyne co mamy, tak na dobrą sprawę, to jest... Czekajcie, mogę w sumie tędy przejść. To zobaczcie, tu jest pełno kamieni i ja mogę się założyć, że ja na tych kamieniach nie będę w stanie nic tutaj... Chyba że... A nie, dobra, jesteśmy w stanie, dobra, okej, bo wiecie co, wydawało mi się, że będziemy mieli problem, ale widzę, że to jest jednak taka rzecz, którą możemy sobie na spokojnie oczywiście zniszczyć. Dobra, no to wiele, wiele wyjaśnione, wszystko jest git. Nie wiem tylko za bardzo, gdzie tu jest przejście w dół, więc dobrze byłoby to zrobić, ale jest w sumie 10:30, więc moglibyśmy się przejść do miasteczka. Zobaczyć co i jak. Dobra, czyli teraz tak, to właściwie wszystko mogę sobie zostawić, co mi nie będzie potrzebne. Chociaż nie, motykę weźmiemy, siekiera mi nie będzie potrzebna i kilof też weźmiemy. I zobaczymy. Bo ja jestem bardzo, bardzo ciekaw. Tutaj w ogóle, aha, czyli tutaj... O to nie, czekajcie, to ja muszę inne rzeczy ogarnąć. Ale mi się trochę źle chodzi, jak tak powoli łazimy. Jeszcze siekierę wezmę. Dobra, właściwie to weźmy te podstawowe narzędzia. Nie dostaliśmy niestety żadnych nasion na początku, więc tak troszeczkę bym powiedział lipnie.
Dobra, pójdziemy sobie tu górą. Zobaczymy, jak to tu wygląda, bo domyślam się, że to jest zapewne przejście to poprzednie, które było, czyli tutaj, tak, tutaj do góry i widzę, że już mamy grzyby, więc możemy sobie też pozbierać. Tu jest jakaś trawa i ja bym, wiecie co, ją w sumie pościnał. No powiem wam szczerze, że brakowało mi Stardew. Kurde, to jest jednak, nie wiem, to jest dla mnie jedna z tych gier, które, tak jak Minecraft w sumie, tylko że Stardew, to też jest jakoś inaczej, więcej drzew. Tu widzę już jakiegoś dandeliona i tam też, więc też ogarniemy. O, tutaj, tu też w ogóle inaczej to wygląda. Okej, no to będziemy, słuchajcie, mieli na pewno co eksplorować, więc tak jak już wam mówiłem, bardzo byłbym wdzięczny, jeżeli ktoś z was <clears throat> ma jakieś porady, rady, dajcie mi znać, co by tutaj warto było zrobić, bo tu już widzę, że na pewno jest inaczej, dlatego że to było na odwrót. I tutaj na pewno nie przejdziemy, więc będziemy musieli pewnie poczekać parę dni. Ale w sumie, kurde, całkiem fajnie się to wszystko na razie prezentuje. Co prawda nie widzę tutaj za bardzo nic nowego, ale no jednak tam ten jeden fragment. Dobra, jest i Robin. Dzień dobry, tęskniłem za nami wszystkimi. Nie wiem, czy wy za mną też <laughs> i Stardew. Ale ja wiem, że wam się to dobrze ogląda. Wiem, ja sobie zdaję z tego sprawę. Także mówię, stwierdziłem, że nie będę robić kolejnego ewentualnie sezonu, bo były takie... O, czekajcie, tu w ogóle też jest jakoś tak... O, nawet nie wiem, czy to było, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. O czymś mówiłem. O! Tu jest nawet przejście. To sobie zaraz tamtą stronę też sprawdzimy, tylko najpierw przejdźmy tutaj. O, tu jest w ogóle, widzę inny ten. A, że pelikan. Tam wcześniej chyba nie było pelikana. Okej. Więc słuchajcie, jakby... Kurczę, straciłem wątek, bo się podjarałem <laughs> za bardzo grom. O! I dostaliśmy Rusty Spoon. Okej, czy będziemy mogli zanieść do Guntera do muzeum. Dobra, całkiem spoko. I domyślam się, tak, getting started. I widzę, że mamy informację odnośnie parsnipa. My oczywiście zakupimy sobie, słuchajcie. Tutaj też jest jakoś inaczej? Okej. Wiem też, że podochodziły na pewno nowe postaci, podochodziły nowe tereny. Ja nie wiem, gdzie się w tym odnajdę. Naprawdę. Nie wiem, że... Tu jak ładnie. Proszę, proszę. Sklep jest O, a to kto? To Caroline. A ty kim jesteś? Olivia. Welcome to the valley, dear. Okej. Nie wiem tylko za bardzo, czy tu mi pójdzie to wszystko. O, Marys. Marys ma urodziny i to możemy mu dać prezent? Okej. Dobra, w sklepie widzę, że się nic nie zmienia. Lia jest ok. I teraz wiecie co? Pytanie mam do was takie. Czy tutaj te dialogi w jakiś sposób się no nie wiem, pozmieniały, coś w tym stylu, bo kurde, nie wiem. Dobra, ja to sprzedaję, bo potrzebujemy więcej hajsu, ale parsnipa kupię tylko jednego. Za resztę kupimy oczywiście potatosy, bo to są najlepsze rzeczy, które jakby aktualnie jesteśmy w stanie hodować, bo jest szansa na największe zyski, bo może być taka sytuacja, że na przykład wypadnie nam podwójnie. Więc jest jak jest. Dobra, widzę, że ten George sobie tutaj siedzi. A to tutaj i tak nie wejdziemy. Ale mam wrażenie, że te domki są przebudowane. O, oczywiście Pam. Będą. O, jest ta Penny. Pam nie ma, pewnie gdzieś chleje, jak zwykle. <laughs> Kurczę, ale ładnie tu. Ładnie jest jakby tak, wiecie, przerobione inaczej troszeczkę. Tylko mówię, boli mnie to takie wolne łażenie. A, dobra, tu mamy Lost and Found. Tutaj mamy Marriage Log. Nie wiem, czy to było. Tutaj są oczywiście bilety za rzeczy zrobione z zadań community. A czy ja mam w ogóle... Tak, mam billboard w razie W. No dobra. To wiecie co? Chyba pójdziemy sobie tutaj jednak do muzeum. Może mi się uda oddać tego Rusty Spoona dla Guntera. Uuu, tu jak ładnie. O! Tej drogi tu wcześniej nie było. <laughs> Zdecydowanie jej nie było. I znaleźliśmy geodę. Spoko w sumie, dobra. No ja domyślam się, że w muzeum pewnie sporo... Uuu. Tu też jest zmienione, ale dobra, to zeskipujemy sobie, bo myślę, że większość z nas i tak już wie, jak to wszystko wygląda. Ja myślę, że też będę dużo rzeczy, słuchajcie, no niestety, bądź też niestety skipować. No jakby ja już mam na tyle jakby Stardew, wiecie, ogarnięte w swoim życiu, że naprawdę nic nie chcemy robić. Że naprawdę większość tych filmików czy innych tego typu rzeczy już po prostu nie jest mi absolutnie obca. Aczkolwiek no nie wiem właśnie, czy tu się coś nie zmieniło, ale dobra, jest klincik, dzień dobry. Chcę rozłożyć oczywiście geodę. No i dostaliśmy copper ore. No to też tak bez sensu trochę, to ja może mu to sprzedam, bo to mi się nie przyda. Przynajmniej na razie. Dobra, czy tutaj jest coś zmienione? No dobra, mamy te... Patrzcie, tutaj też jest jakaś droga. A to teraz... Ale to wiecie co? To teraz pytanie jest następujące, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj... O, jest, patrzcie, ten złoty śmietnik. Czyli ja się... A, tu się możemy dostać, okej. No dobra, niech będzie. O, tu w ogóle jakoś się dziwnie zrespiło. Ja domyślam się, wiecie co, że pewnie mogą być jakieś błędy. Raczej na pewno... A czyj to dom? Ej, tak właśnie, tego domu tu nie było. A to nie jest dom tej O kurde, jaka... O, dzień dobry, kim ty jesteś? Wiktor. You are the new, tak, Expanded Farm. You are Victor, okej. Ha.
Dobra, to wygląda na jakichś takich, nie wiem, nowobogackich. Nie wiem za bardzo, kto tu doszedł, szczerze mówiąc, więc jakby wszystko będzie nowością, ale zobaczcie, z większością ludzi tutaj pogadaliśmy. Jeszcze jest, no na plażę jeszcze musimy pójść. O! Tu są jeszcze, patrzcie, dwie nowe osoby. Ale wiem też, że tutaj chyba doszło jakieś miasto, miasteczko. Chyba, tak mi się wydaje, nie wiem, więc jakby będziemy wszystko sprawdzać sobie. Jest dopiero 13. O, jakie duże Joja. Dobra, ale jest i Pam. Jest Claire. Jest pan od Joji. Ale ja i tak będę chciał zbudować Community Center. Z Morrisem się nie będziemy zaprzyjaźniać. Nie ma opcji. Nie, ja nie chcę dołączać do Joji. Nigdy nie dołączyłem i nigdy nie zamierzam. A nie, przepraszam, raz dołączyłem, żeby sobie osiągnięcie wbić. <laughs> I to było tyle. No dobra, ale mamy... A, tu jest Shane oczywiście. Dobra, ile my mamy O, zarobiliśmy 250 za archeologię. To wiecie co? Zaraz jeszcze szybko pójdziemy. Dopiero połowę ludzi nawet nie całą. Nie no, połowę ludzi żeśmy ogarnęli. Ale wiecie co mówię? Korzystając właśnie jeszcze z okazji, to ja sobie jeszcze wrócę do sklepu, bo mam nadzieję, że damy radę coś jeszcze kupić i dokupimy sobie jeszcze po prostu tych. Chociaż czekajcie, mamy 3, to może kupmy tak, do 14 i może o, ogórki by trzeba było też kupić, bo je możemy zbierać kilkukrotnie. Ale one są ze 150, więc tak. Bean starter. Dobra, kupmy te parsnipy, one rosną 4 dni, kupmy za wszystko. Dobra, mamy 11. No dobra, teraz tylko pytanie, czy tutaj się jeszcze jakby coś zmieniło? Tutaj mieliśmy iść za ten, ale tutaj nie wydaje mi się, żeby chyba coś nowego było, chociaż mogę się mylić. A tutaj widzę, że jest to miejsce jedno, ale ono jest chyba tutaj od wejścia od Georgy. Dobrze by było, a właśnie, jak wygląda mapa? Pokazuje mi też tych nowych? Tak, pokazuje mi, patrzcie. Tu jest w ogóle Shane Robin, tu jest Susan, to też jest nowa osoba. Jest Andy, tu jest jakaś farma w ogóle. Sofia? Tu jest okej. Dobra, tutaj na górę myślę, że chociaż zbiorę tego kwiatka, tutaj na górę raczej nie będziemy chyba wchodzić, bo tak jak mi się wydaje mi się, że tutaj chyba będzie po prostu dalej ten balon, który będzie tak, który będzie nam przyjeżdżał. Zastanawia mnie bardzo ta droga tutaj obok jeszcze w prawą stronę.
Tutaj w ogóle jakieś bajoreczko. Kurczę, no elegancko. Chociaż <clears throat> czuję się zagubiony delikatnie. Nie będę ukrywał. A tutaj mogę coś pozrywać? Nie, Community Garden. No tak, czyli raczej dla nas niedostępne. O. Tu jest jakiś las? Też jest jakaś farma niby. A long time. Dobra. Domyślam się zapewne, że to jest jakaś rzecz, którą my będziemy musieli odblokować. Raczej na 100%. I tutaj, słuchajcie, mamy... O, to jakieś w ogóle nowe ryby chyba. I tutaj już widzę, że tu jest chyba... O, Grumbleton Fields, ale pytanie, czy to jest... Nie, to chyba nie jest jakieś nowe miasto. A, i wychodzimy tędy. O, czekajcie, bo jest... Ona miała jak? Katrin? Oliwia. Kurczę, wypadałoby posprzedawać te rzeczy, ale ja już chyba właśnie, Clint już... <clears throat> A do której jest sklep? Do 5. Kurczę, to musimy wrócić, słuchajcie, do domu i zostawić trochę rzeczy. I ewentualnie... I przede wszystkim zasiać też i ogarnąć. Nie mam... O, dzień dobry, panie Eliocie. Tu są w ogóle dwa drogowskazy, to też się droga zmieniła. Boże, to jest zupełnie nowa gra. Znaczy wiecie, ja też domyślam się, że to jest granie na modach, to jest expanded, tak? To jest fanmade'owa rzecz. Może się ona pewnie nie pokrywać trochę z całym lorem gry i z tym wszystkim, ale w sumie, wiecie, myślę, że dla takich osób, które jakby już tyle razy przegrały Stardew Valley, no ja w moim wypadku parę razy właściwie wymaksowałem Stardew Valley, więc jakby, wiecie, dla mnie to też jest całkowita fajna nowość i takie, wiecie, odświeżenie. Więc domyślam się, że pewnie długo będziemy tą serię cisnąć. Chociaż mówię, zobaczymy jeszcze, ale mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Postaram się, żeby odcinki były w miarę codziennie, żeby po prostu tu też jest w ogóle inaczej <laughs> wszystko. Żeby, wiecie, zachować ciągłość, ale czasem, no znacie mnie doskonale i wiecie, że czasem może się zdarzyć, że niestety coś... O! Tu jest w ogóle jakiś nowy dom jeszcze? Też jest otwarte. Okej. Tu w ogóle jest jakaś farma. Wow. Dobra, ale poczekajcie, pójdziemy na chwileczkę do góry. I tu chyba będziemy mieli niezbyt fajną drogę. Ale tu jest też bardzo, wiecie co, taka dosyć bym powiedział porządna ta nasza farma nowa. A, czyli tutaj jest skrót.
Okej, to w sumie spoko, bo jest on jakby od razu dostępny, więc nie musimy się tutaj obawiać o cokolwiek. Więc nie jest źle, jest godzina 7 w ogóle, także ten czas też szybko leci. My dzisiaj na pewno nie zdążymy nic więcej tutaj zrobić, ale chciałbym chociażby tutaj ogarnąć kwestię takiego naszego, wiecie, pierwszego zasiania rzeczy. Więc może to zróbmy. Tylko teraz tak, ja nie za bardzo wiem, gdzie tu jest woda. Gdzie możemy ewentualnie wodę pozyskać. Dobra, ja zasadzę na pewno jednego parsnipa, ale w pierwszej kolejności zasadzimy sobie, słuchajcie, wszystkie ziemniaczki. Chociaż mówię, mam i tak dziwne wrażenie, że nie zdążymy dzisiaj tutaj nic więcej zrobić, bo niestety, ale stamina boli bardzo. Trochę źle zasadziłem, dobra, i tutaj 10. Dobra, na razie to jest, wiecie, myślę, że 2, to czekajcie, tu będzie 7. To trzeba to zrobić tak i tu możemy wszystko zasadzić i będzie ładnie. Oczywiście standardowo podlejemy, tylko że tutaj w tym wypadku konewki też nie mamy upgrade'owanej, więc będzie trzeba wszystko podlewać ręcznie. A stamina leci jak głupia, więc wnioskuję, że nie podleję wszystkiego w dniu dzisiejszym. Mamy 10 staminy, jedno podlanie zabiera nam 2. To ja podleję tylko te ziemniory <laughs> jeszcze. Oj, ale słuchajcie, słabo to wygląda, słabo, nie będę ukrywał. No ale co zrobimy? Nic nie zrobimy. Dobra, ja wiecie co, oj, tutaj widzę, że mamy też do bundli pokazane, co jest oczywiście potrzebne. Dobra, to zrobimy tak. Ja to wszystko sprzedaję. Powinienem teoretycznie może i to zachować, może by się przydało, ale też stwierdziłem, że nie będę już tak bardzo chomikować jak w poprzednich sezonach. O, tu możemy sobie też, widzę, skrócik zrobić. Dobra, ale ja bym chciał bardzo zobaczyć... O, czekajcie, idzie Marni. Tylko ja jej chyba nie złapię. Ach, nie złapałem jej. Nie, no to jest zupełnie inna gra. Bez kitu. Tu jest chyba przejście do miasta bezpośrednio, ale zobaczcie, tutaj jeszcze w ogóle są jakieś tereny. No nie wykopiemy tego. Aha, czyli tutaj jest po prostu ten... Dobra, czyli tutaj w tym miejscu jest ten teren, który był tutaj zawsze. Tutaj mamy oczywiście spring onionsy. Czyli tutaj po prostu to ogarnęli. Tylko teraz pytanie jest takie, wiecie co? Czy to jest kwestia tego moda Expanded? Czy to jest kwestia wyboru przeze mnie mapy, którą wybrałem, że jest ona właśnie taka, a nie inna? Miło by było, gdybyście mi dali znać. Ale mam dziwne wrażenie, że to jest chyba kwestia... Jezus, tu jest cały las?
I tu można... Ja pierdzielę. Okej, dobra, jestem w szoku. Dobra, czyli tutaj też będziemy musieli poprzyłazić. O ja cię pierdzielę. Tutaj w ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale też linia brzegowa jest zupełnie inna. I tutaj, a nie, jest. Jest wieża czarodzieja, jest też to nasze fajne bajorko, co zawsze. Też jest tutaj trochę przebudowane, chociaż kiepsko widać. Tam jest na pewno, widzę, dostęp do zakazanego lasu. No i tutaj właściwie się sporo zmieniło. Kurczę, mówię, będę potrzebować waszej pomocy na pewno. To już mogę wam teraz powiedzieć, bo w innym wypadku ja się zgubię. Więc ja nie wiem, czy my tak, wiecie, co szybko spróbujemy ogarnąć jakieś duże ilości. Ja myślę, że w pierwszej kolejności będziemy próbować czyścić mapę, a potem będziemy się zabierać za wszystko, bo ja nie widzę tutaj za bardzo innego wyjścia. Dobra, to sprzedajemy, bo to mi się nie przyda. To sobie zostawimy wszystko i idziemy spać. Więc moi drodzy, ja wam za dzisiejszy pierwszy odcineczek bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podoba i będziecie oglądać. Wbiliśmy foraging, możemy robić field snacki. Bardzo fajnie, będzie jakby źródełko jedzenia. Więc moi drodzy, postaram się, żebyśmy słyszeli się, tak jak już mówiłem wcześniej, codziennie o 20. Możecie obejrzeć do, nie wiem, do spania, do śniadania na następny dzień. W każdym razie ja wam dziękuję. O, będzie padać, spoko. Nie wiem, czy Morrisowi chcemy coś dawać. W ogóle on jest tutaj na tej liście? Jest. I lubi blue, ale okej. No dobra, zobaczymy. W każdym razie ja wam za dzisiaj dziękuję. Czekam na wasze tutaj komentarze. I co? Do następnego. Cześć. Pa, pa.